Jesteśmy pani fanami.
I bardzo chcielibyśmy panią poznać, ale pani jest chyba zajęta.
Jest do wzięcia. Rozwiodła się z Millerem. Bierz wiosła, ruszamy w rejs. Czas na Marilyn.
To wszystko zmienia. Witaj, Hollywood. Randka z Marilyn Monroe jutro o 13:20.
Marilyn!
Czarne na białym, białe na czarnym, czarny pies czy biały kot? Jutro, godzina 16:30.
Sport. Wiedza. Kreskówki. Filmy. Podróże. Muzyka. Sensacje. Informacje. Wszystko za grosze. Cyfrowy Polsat to najlepsze kanały telewizyjne za najniższą cenę. Nowa promocja. Teraz pakiet podstawowy oraz pakiet film za jedyne 19,90 miesięcznie. Zadzwoń lub odwiedź punkty oznaczone znakiem Cyfrowy Polsat.
Tak cieniutki, że myślisz, że go nie ma. A jest. Tak cieniutki jak moja nowa wkładka All Days Discreet. Jest po prostu najcieńsza. Dlatego w ogóle nie czuję, że ją mam. Nowa wkładka All Days Discreet. Poczujesz, że nie czujesz. Tylko 2,99.
Nowy Bref dezynfekujący środek czyszczący, odkamieniacz i wybielacz w jednym. Dzięki nowej dwukomorowej butelce Bref usuwa kamień oraz zabija bakterie. Spróbuj absolutnej światowej nowości. Nowy Bref dezynfekujący środek czyszczący.
Ekstra oferta. Najtańsza minuta na rynku. Co miesiąc aż 400 minut w tej cenie. Plus Motorola C550. Tylko w Plus GSM.
RMF FM.
RMF FM.
RMF FM.
RMF FM.
RMF FM.
Najlepsza muzyka. Do usłyszenia w RMF FM.
Mój starszy brat ma dziś ważny mecz. Na pewno nie puści żadnego gola. A mama mówi, że jak będę jeść płatki Nestle Cornflakes jak mój brat, to może też kiedyś wezmą mnie do drużyny.
Z pewnością, bo płatki Nestle Cornflakes zawierają 8 najważniejszych witamin, w tym witaminę C, aby cała twoja rodzina zdrowo rosła. Nestle Cornflakes. Zacznij lepiej każdy dzień.
Ja też będę taki dobry. Zobaczycie.
Ekstra oferta. Najtańsza minuta na rynku. Co miesiąc aż 400 minut w tej cenie. Tylko w Plus GSM.
Co jest? Pobudka!
Harnaś smakuje. Najwyraźniej.
Harnaś! Piwo po zbóju.
Jeszcze chwileczkę, mamusiu.
Masz ochotę na pyszną, świeżo przyrządzoną sałatkę?
Mniam. Mam, ale szybko.
To chodź do KFC.
KFC?
Jest pysznie w KFC.
Jakby tu... Już wiem. Trzeba dodać szpilki. Wciąż rosną wszerz. Pies plus ogon. Ale szybko rośnie. Zawsze jest jeszcze bagażnik 515 litrów.
Fiat Albea. Pomieścisz w nim wszystko, co kochasz. Fiat Albea już od 19 050 zł.
No, no.
Nowy Silan Orchid and Lotus Flower. Będziesz zachwycona.
Jaki delikatny zapach. Jak marzenie. Wybieram Silan.
Nowy Silan o zapachu orchidei i kwiatu lotosu.
Przetestuj dezodorant antyperspiracyjny Adidas. Dzięki technologii termoaktywacji współpracuje z Twoim ciałem. Im bardziej się pocisz, tym mocniej działa. Dezodorant antyperspiracyjny Adidas. Sprawdzony na sportowcach. Ziarenka smaku winiary to wyjątkowa przyprawa w formie granulek, dlatego daje bardziej wyrazisty smak i aromat niż zwykłe przyprawy sypkie. W nowej, niższej cenie.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Kiedy śpisz, śpi również twój nałóg. Przyklej rano plaster Nicorette. Jedyny plaster, który odkleisz na noc. Pobij papierosa. Z 16-godzinnym plastrem Nicorette masz dwa razy większą szansę na sukces.
Żołnierze, co to za brud na mundurach? Mówiłem ci, żebyś nie dotykał tych czarnych punktów.
Nawet w regularnie czyszczonej łazience mogą powstawać grzyby. Znany ci już płyn Domestos nie tylko zabija bakterie w toalecie, ale także zapobiega powstawaniu grzybów.
To się nazywa czystość, żołnierzu.
Domestos. Gwarancja higienicznej czystości.
Z okazji wejścia do Unii Seat obniża ceny na wszystkie modele. Sprawdź! Teraz Cordoba Fresk między innymi z klimatyzacją za pół ceny.
Zyskaj 12,5 tysiąca złotych.
Czy za państwem też czasem chodzi filiżanka Elite Pedros?
Teraz także nowy, delikatny w smaku.
Kuba Majki zaczął sprzedawać polisy na życie.
Jak on to musi fantastycznie uzasadniać swoim klientom.
I pani zabezpieczenie finansowe jest, jakby powiedział Kartezjusz, aktem rozumu ze strony pana Jędruli. To według Kanta mamy obowiązek tak postąpić, panie Jędrula.
To na ile ta polisa?
100 tysięcy.
Miesięcznie?
Co ma filozofia do ubezpieczeń? Rodzina Zastępcza Plus jutro o 19:00.
On nie jest tego wart.
Pan to słyszał?
Nie musiałem. Wystarczy spojrzeć w pani oczy.
A ten czego tu szukał?
Buraczki przyszedł pochwalić.
To co pani wybiera? Kolację, spacer czy podróż dookoła świata?
Nie podoba mi się.
A mnie się podoba. I szefowej też.
Pensjonat podróżą jutro o 20:00.
Pan zostawi klucze do mieszkania, telefon do biura, bo jakby był jakiś problem, to wie pan, ja muszę zadzwonić, nie?
Hierarchia dziobania, którą od 2000 lat tak uparcie bronimy, ustawia kobiety na końcu w kolejce do miski z ziarnem.
Czego się napijesz na aperitif?
No co?
Na początek?
A to jakieś tam bym sobie może piwko wciągnęła albo co.
Czego się boją faceci, czyli seks w mniejszym mieście, jutro o 22:00.
Show me heaven, no! Po co to? Dlaczego?
Urodziłam się, by umrzeć gwiazdą i nie widzę się w innym wcieleniu.
Czy dzisiaj naprawdę trzeba być wulgarnym, prostolinijnym prostakiem w telewizji, żeby zaistnieć?
Patrząc na twoją karierę, chyba tak.
Mamusiu, przepraszam cię, nie powinnaś oglądać tego odcinka.
Mukowiscydoza to choroba, która powoduje zaburzenia w oddychaniu i trawieniu. 9-letni Patryk żyje tylko dzięki kosztownej terapii.
Lepiej się czuję, bez tych leków bym nie mógł żyć.
3000 zł miesięcznie to kwota, która przerasta możliwości finansowe samotnej matki. Pomóż 7301.
Z okazji wejścia do Unii Seat obniża ceny na wszystkie modele. Sprawdź. Teraz Cordoba Fresk.
Mam taką ochotę na chipsy Lay's, ale jak nie odrobię lekcji, rodzice będą wściekli. I nie kupię sobie roweru, o którym tak marzę, i już nigdy nie zobaczę kobiety moich snów. Niemożliwe.
Wybrałeś chipsy Lay's? I słusznie, bo Lay's zrobione są z najlepszych polskich ziemniaków. A teraz nowe, jeszcze lepsze smaki. Lay's, naturalnie kuszące.
Majowe megahity.
Możesz być następny. Wycofaj się. Okłamywałeś nas.
Irlandzki terrorysta wyrusza z tajną misją do Nowego Jorku. Nieustraszony detektyw znów nawiedza Beverly Hills. Niezwykłe zjawiska natury.
Jesteśmy w samym centrum tornada.
Majowe megahity. Zdrada, Gliniarz z Beverly Hills 3 i Twister. Zapraszamy.
Dowiodę, że jestem wielkim białym ninją.
Poznaj moc białego wojownika. Poczuj smak przygody.
Jestem Al-Jahara. Klejnot Nilu.
Odkryj potęgę miłości.
Nie chcemy już oglądać aktorów i udawanych emocji. To coś autentycznego. Samo życie.
Nie daj się zwieść kłamcom. Oglądaj majowe filmy tygodnia.
Czerwony Październik, najnowszy okręt klasy Typhoon. Kapitan nazywa się Ramius. Zgubiliśmy okręt podwodny.
Zdrada rosyjskiego oficera. Kreml rozpoczyna polowanie.
Dajmy mu szansę. To okręt wojenny. Tutaj mają nas.
Polowanie na Czerwony Październik w środę o 20:45.